Dzisiaj jest we mnie złość. Czuję, że jej nie akceptuję. Czym bardziej jej nie akceptuję, tym bardziej ona na mnie napiera i bardzo mocno mnie zabiera. Czuję, że się frustruję i bardzo się z tym źle czuję. Pomimo to wyraźnie się z nią teraz komunikuję. Przypominam sobie, co mnie tak naprawdę wzburzyło i co tą złość w moim wnętrzu tak mocno rozpaliło. Rozumiem, że ta złość z jakimś przekazem do mnie dociera. Z tym, co moje serce i rozum bardzo mocno wypiera. Dlatego teraz postanawiam sobie na złości odczuwanie i relacji z nim bliskie nawiązanie. Przestaję tłumić swoje rozdrażnienie, bo mam gotowość na złości uwolnienie. I daję sobie na to pełne przyzwolenie. Przyzwolenie na złości uwolnienie. Akceptuję, że moja złość przeze mnie przepływa. Od głowy do stóp. Teraz we mnie się rozpływa. Z każdym wdechem i wydechem lżejsza od złości się staje. I spokój wewnętrzny teraz tam zostaje. A ja sobie z głębi serca dziękuję, bo już mnie złość dłużej nie aktywuje.